Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: teraz idę do tego, który mnie posłał, a nikt z was nie pyta mnie, dokąd idziesz. Ale ponieważ to wam powiedziałem, smutek napełnił wam serce. Jednakże mówię wam prawdę, pożyteczne jest dla was moje odejście. Bo jeżeli nie odejdę, Paraklet nie przyjdzie do was, a jeżeli odejdę, to poślę go do was. On zaś, gdy przyjdzie, przekona świat o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. O grzechu, bo nie wierzą we mnie, o sprawiedliwości zaś, bo idę do Ojca i już mnie nie ujrzycie. Wreszcie o sądzie, bo władca tego świata został osądzony. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Czcigodni bracia kapłani, umiłowani w Chrystusie Panu siostry i bracia, zgromadzeni na tej Eucharystii w kalwaryjskim sanktuarium, jak również wszyscy, którzy łączycie się z nami poprzez transmisję internetową. Z doświadczenia życiowego wiemy, że każde pożegnanie wywołuje smutek, szczególnie wtedy, gdy jest definitywne. Trudno się więc dziwić, że odejście Jezusa wywołało smutek w Jego uczniach. Smutek jednak nie zawsze ma tylko stronę negatywną. Dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam, że ten smutek, który towarzyszy uczniom Jezusowym przed wniebowstąpieniem Pana Jezusa, jest wartością pozytywną.
Jezus wyjaśnia uczniom, że ich smutek nie jest właściwy, ponieważ powrót Chrystusa do Ojca, do nieba, daje wolną drogę Duchowi Świętemu, który odtąd stanie się pocieszycielem i obrońcą wyznawców Chrystusa. Duch ten pomoże im zrozumieć naukę Jezusa, która, jak wiemy, w wielu miejscach wydaje się dla człowieka zbyt trudna do przyjęcia. I ten duch będzie wsparciem w chwilach trudnych, jakie przeżywać będą Jego uczniowie. Ten sam duch pouczy, że odrzucenie Jezusa jest grzechem, że jest wielkim niebezpieczeństwem dla człowieka, zarówno w życiu doczesnym, a szczególnie w tym życiu wiecznym, gdy sam człowiek siebie skazuje na potępienie. Ten sam duch pouczy, że usprawiedliwienie przed Bogiem stało się możliwe przez śmierć, zmartwychwstanie i wniebowstąpienie Pana Jezusa. I ten sam duch pouczy, że sąd nad złem już się dokonał. Przekonanie, iż Jezus zmartwychwstał, że żyje i działa w naszym życiu, to dar Ducha Świętego. Dar ten prowadzi do wiary, która wymaga otwarcia się na słowo Jezusa, które z kolei daje życie, zapewniając o miłości, miłosierdziu i przebaczeniu. Chrześcijanin przy pomocy Ducha Świętego odkrywa zło w świecie i stara się je zwyciężyć dobrem, głosząc miłość, którą Bóg ma wobec człowieka.
Bez wiary w miłość Bożą czujemy się opuszczeni i osamotnieni. Tylko ufność w słowo Jezusa uwalnia od tego uczucia. Drodzy siostry i bracia, prośmy więc dzisiaj Jezusa, żeby Duch Święty pomnożył naszą wiarę, żeby wlał w nasze serca większą ufność w dobroć i miłosierdzie Boże. Amen. Miłosiernemu Bogu, który daje nam swojego Ducha Prawdy, przedstawmy nasze wspólne prośby.